Lekcję historii z roku czterdziestego czwartego zaczynamy w klubie Palladium, między innymi z Natalią Kukulską, Mariką, Anią Rusowicz i Maleo Reggae Rockers. A każde słowo niewypowiedziane, a wyśpiewane niesie hołd bohaterom dawnych dni.
W imię takiej jakby historycznej sprawiedliwości. Jeżeli coś w historii zaistniało, no to trzeba jakby to dostrzec, opisać, prawda, i powiedzieć, że coś takiego było.
A opisać możemy w sposób nietypowy, bo muzyka jest nośnikiem nie tylko historii, ale i emocji. Z inicjatywy Darka Malejonka powstały Panny Wyklęte, które z porywem serca pięknie opowiadają prawdziwe historie prawdziwych ludzi.
Muzyka to jest emocja. I dzięki temu, że, że to jest ubrane w pewne konkretne melodie i dźwięki, że ma swoistą moc przekazu emocjonalnego, jednocześnie niesie te teksty. O to chodzi, żeby ludziom uświadomić, że patriotyzm to nie jest kłótnia, to nie jest wojna, to nie jest wypominanie sobie, kto jest większym patriotą, kto jest mniejszym, tylko to jest właśnie to poczucie wspólnoty i my to poczucie wspólnoty próbujemy stworzyć dzięki muzyce.
Nie ma, nie ma nic, w głowie wciąż strach i głos.
To nie są wymyślone jakieś historie, tylko to są historie na kanwie prawdy, nie? Na kanwie prawdziwych historii, biografii, wspomnień. Tutaj chodziło, żeby z jednej strony pokazać całą prawdę o tych ludziach, którzy, która ta prawda była przez siedemdziesiąt lat zakłamywana, a teraz może już być pokazana, odgrzebana i okazało się, że jest to temat, który porywa młodych ludzi, nie? Bo, bo, bo ja myślę, że prawda się broni zawsze.
Nawet jeśli nie lubimy Akademii Książek do Historii, pamiętajmy o Powstaniu Warszawskim i w muzycznych podrygach podziękujmy żołnierzom niezłomnym za naszą wolność.